Już wszyscy, myślę, że nie możemy się doczekać. Ja nie wiem, czy ja Alę tak powinnam dokładnie przedstawiać, bo myślę, że większość Alę bardzo dobrze zna. Ala Podstolec za chwilkę opowie, będzie miała prelekcję na fali kreatywnych działań uczniowskich, czyli Wakelet na lekcjach. I naprawdę nie mogę się doczekać już, żeby posłuchać tej prelekcji, ale też podziwiam od bardzo dawna i tak jak już zostało wspomniane, jak <laughs> mówił, wspominała Gosia Buszman, jak się z Alą zacznie gadać, ja też to poparłam, to słuchajcie, nie zaczynajcie gadać późno wieczorem. Naprawdę, bo to noc wyjęta, będziecie gadać parę godzin, później nie będziecie, nie będzie można spać, bo po prostu będzie się o tym myślało.
H D M I.
Budujemy projekty na projektach, po prostu to jest, to jest niesamowite.
Mhm.
Powiem wam, że z Alą pracuje się rewelacyjnie. Na czacie nawet już jedna osoba powiedziała, że jest psychofanką. Psychofanką Ali, zanim Ala jeszcze zaczęła mówić, więc wiecie już, co was po prostu czeka. A kim jest w ogóle Ala? Ala to nieprzeciętna polonistka, więc może znacie taką jej stronę na Facebooku i prowadzi także bloga Nieprzeciętne lekcje. I po prostu ten blog i ta strona na Facebooku są super, bo Ala jest osobą, bym powiedziała, nadaktywną. Jak będziecie starali się nadążyć za tym, co ona robi, to po prostu zaraz się pogubicie. W ogóle jest nauczycielką języka polskiego oraz wykładowcą języka migowego, co jest, co jest myślę też taką, takim bardzo ciekawym zajęciem. Język, język migowy, Ala pisze artykuły. Nawet przyznam się wam, że piszemy teraz coś wspólnie. Może w weekend uda się, to będzie, będzie myślę, że petarda, ale też może znacie z jej publikacji na temat kostek. Turlane, turlane lekcje, czyli kostki na polskim i teraz też Ala rozbudowuje bazę różnych ciekawych kostek. Może widzieliście zaczepki na przykład, które są naprawdę rewelacyjne. I kim w ogóle, gdzie Ala nie działa, to ja nie wiem. Ona jest, należy do grupy Superbelfrzy R P. Jest ambasadorką Wakeleta, jest certyfikowaną edukatorką Nearpoda. Po prostu Ala jest wszędzie, działa, wspiera nas w grupie Genially, wspiera w grupie Wakeleta i po prostu jest wszechobecna. Cieszę się, że mogę znać Alę i że mogę z nią współpracować i zamieniam się w słuch.
Dzień dobry, dobry wieczór Wam wszystkim. Bardzo się cieszę za tych wszystkich dobrych słów. Zdążyłam kilka na czacie przeczytać i teraz się jeszcze bardziej zestresowałam i stremowałam, ponieważ jak już zostało zauważone, mam tendencję do gadania, to ja sobie włączam stoper i już próbuję udostępniać to, co mam dzisiaj dla Was przygotowane.
Nie mam problemu.
A my zacieramy ręce.
Mhm. Widzicie, prawda?
Mhm.
Tak, widać.
Dobrze. Gdy pomyślałam o tym, czym chciałabym się z Wami podzielić, to pomyślałam o takich rzeczach, które możecie wykorzystać albo możemy wykorzystać niezależnie od przedmiotu. I myślę, że to jest coś, co mnie przekonało do Wakeletu. Bo gdy zaczęła się pandemia w zeszłym roku i ja widziałam cudowne konferencje, nieobecnego dzisiaj jako prelegent na przykład Marcina, który miał cudowne lekcje całe w Wakelecie, ale ja sobie pomyślałam, jak to ja, a po co mi to? Przecież nie muszę tego mieć w Wakelecie, mogę mieć na przykład w Geniali i ja się tego nie będę uczyć, bo nie mam czasu. No ale potem były wakacje i znalazłam czas. No i bardzo się cieszę, że, że tak się właśnie stało, bo okazało się, że Wakelet daje mi takie możliwości, o których wcześniej nie miałam. No i teraz mm, ja bym chciała się dzisiaj skupić na tym, jak wykorzystuję Wakeleta na lekcjach, ale nie tak, że ja mam przygotowaną lekcję, tylko do tych y, sytuacji, y, kiedy korzystamy z uczniami razem. Y, no i tutaj y, ja lubię mieć wszystko uporządkowane, to mi też pozwala się streścić, więc kilka takich y, etapów, sfer, o może tak, sfer, w których Wakeleta wykorzystuję, a właściwie w których Wakelet jest wykorzystywany przez moich uczniów. A więc to może być podsumowanie jakiejś lekcji albo cyklu lekcji. Najczęściej natomiast do zadań dodatkowych, które w zdalnej, ponieważ staram się ograniczać zwyczajne zadania domowe, ale stwarzać moim uczniom możliwość dodatkowych zadań, takich, które jeżeli chcą, to mogą podjąć. No i wtedy Wakelet do prezentowania tych efektów tych zadań jest znakomity. Jako element jakiegoś projektu, o projektach już dzisiaj dużo było, chociaż ja nie od początku mogłam być, ale też jako prezentacja efektów pracy indywidualnej albo grupowej. No i do konkursów, i to już może niekoniecznie na lekcji, ale chciałabym się z Wami podzielić jednym konkursem, więc pomyślałam, że może, może się zmieszczę. No i teraz po kolei, najpierw jako podsumowanie lekcji i tutaj mam dwa takie Wakelety, chciałam Wam pokazać. Pierwszy to jest Wakelet, który robili, który stworzyli moi uczniowie, znaczy ja stworzyłam Wakelet, ale oni tutaj mieli włożyć swoje efekty swojej pracy. To było podsumowanie lekcji, gdy rozmawialiśmy o księdzu Piotrze z Dziadów części trzeciej i oni mieli jako zadanie stworzyć chmury wyrazowe z cechami księdza Piotra. To była, to było ostatnie, lek- ostatnie zadanie w, w czasie lekcji. No i y, Umieścić je później w, w Wakelecie wspólnym. No i tutaj są właśnie te efekty. Mniej lub bardziej udane, no ale jednak, jednak są. I drugie zadanie, również podsumowujące lekcję, to był Wakelet na podsumowanie podsumowania, bo kończyliśmy omawiać epokę pozytywizmu. Była lekcja powtórkowa, zresztą też przygotowana przez uczennicę, ale to zupełnie inna historia. I jako podsumowanie podsumowania uczniowie mieli za zadanie stworzyć plakat podsumowujący najważniejsze pojęcia z pozytywizmu i mogli też wymyślić pytanie, jakie chcieliby usłyszeć, przeczytać na sprawdzianie. No i tutaj te pytania też się pojawiają. Zobaczcie, że mają, niektórzy wrzucili to jako po prostu grafikę, Canvę też pokochaliśmy, niektórzy jako P D F, a niektórzy jako, nawet jako animację. Ja nie wiem, czy to się teraz odtworzy, ale może tak, zobaczcie. W ten sposób zrobiona, zrobiona prezentacja. O. I, i teraz to, że mają to wszyscy razem i wszyscy mają dostęp, to też była świetna, świetny materiał do tego, żeby oni mieli notatki, mieli materiały do tego, żeby móc powtarzać do samego sprawdzianu, zwłaszcza że ja rzeczywiście ułożyłam ten sprawdzian w dużej mierze z propozycji pytań, jakie oni tutaj zawarli. Dalej zadania dodatkowe i tak jak powiedziałam, tych, tych Wakeletów mam najwięcej. Pokażę Wam tylko jeden. To jest moje ulubione zadanie domowe, dodatkowe, czyli memy z wesela. To są tegoroczne, bo w tym roku po raz pierwszy umieściliśmy je w Wakelecie, chociaż to zadanie robię od lat. Zadanie na podsumowanie wesela, do którego, na które wpadłam kiedyś zupełnie przypadkowo, bo jak tu wytłumaczyć uczniom, że to wesele, że ludzie po premierze wesela, cały Kraków mówił weselem i że te teksty dalej są aktywne, są aktualne i dalej mogą być dla nas atrakcyjne. No i wpadłam na pomysł, że może da się zrobić memy. No i tak co roku robimy te memy, które, gdzie cytatem mają być właśnie, gdzie tekstem mają być cytaty z wesela. No i w tym roku umieszczali, i to jest mój ulubiony, słuchajcie, Marta, ja nie wiem, jak ona znalazła tę grafikę, no ale Panna młoda tak właśnie mówi. No i znowu plusem tego, że, że jest to tutaj, jest to, że mogli wszyscy zobaczyć efekty pracy pozostałych bez konieczności przesyłania ich i zapychania skrzynki, ale o tym jeszcze za momencik. Wakelet jako element projektu. I, i projekty już były, i lalka już była, jak słyszałam, chociaż nie wszystko słyszałam, więc jednym z moich największych projektów tegorocznych była gra o lalce. Gra się nazywała Reporterskim Okiem i uczniowie w ramach tego projektu, tej gry, tworzyli kilka różnych wakeletów. Niektóre, tak jak ten tutaj, Koleje Życia Wokulskiego, to był projekt dla wszystkich, obowiązkowe zadanie i tam tworzyliśmy, zobaczcie, komiksy do mm, wybranego epizodu z życia Wokulskiego i to było robione w czasie lekcji, dlatego to było zadanie obowiązkowe. No i tutaj je umieściliśmy, w czasie lekcji zdalnej oczywiście. Jeden z uczniów, który stwierdził, że on nie umie posługiwać się tą aplikacją i nie umie jej ogarnąć, postanowił jednak narysować. No więc dlaczego nie? Tak, jest zdjęcie i dodane akurat przeze mnie, bo tak mi, bo inaczej mi je przesłał, ale to była jedyna osoba, której musiałam chyba dodawać. Więc tu są mm, te projekty. Czekajcie, bo za daleko odeszłam. Ja sobie później już po skończeniu projektu stworzyłam osobną przestrzeń, żeby zgromadzić efekty tej pracy w osobnym Wakelecie, w osobnej przestrzeni, no żeby na przykład móc się Wam pochwalić, ale też żeby mieć u siebie porządek. Więc były zadania, to było zadanie obowiązkowe, a to były zadania, które były już dla chętnych, więc inna ilość. Tutaj robili reklamę sklepu Wokulskiego w Canvie, plakaty reklamujące. Tutaj była chmura wyrazowa z cechami Ignacego Rzeckiego, wycinki prasowe podsumowujące lekturę, dowolny epizod i profile instagramowe Izabeli Łęckiej. Ja nie będę Wam teraz ich wszystkich pokazywać, myślę, że ta, ten materiał będzie dostępny, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć, co stworzyli moi uczniowie, być może im jakieś pozytywne reakcje dodać, pewnie będzie im miło. Ale i to był taki duży projekt, ale też czasami robimy mniejsze projekty i to był taki projekt dotyczący nowelek, gdzie oni w, tworzyli wirtualny przewodnik po nowelkach i to było zadanie grupowe, ale oprócz tego grupowego, ponieważ mi zależało też na tym, żeby wszyscy poznali jak największą ilość nowelek, nie, niekoniecznie czytając, nie mam złudzeń, że wszyscy by je przeczytali, to jednym z zadań było stworzenie notatki graficznej w jakiejkolwiek formie do, do wybranych nowelek. No i jak widzicie, one są bardzo różne, bo tutaj jest po prostu zdjęcie narysowane, tu jest jakaś mapa myśli, bardziej lub mniej rozbudowana, ale znowu udało nam się stworzyć jakąś bazę wiedzy. O, tutaj notatka syntezująca, tak? Jakąś bazę wiedzy dotyczącą nowelek pozytywistycznych, stworzoną przez moich uczniów. Każdy tworzył jeden element, jeden puzzle dokładał do tej układanki, a wszyscy mają, mają do tego dostęp i mają jak, jakiś ogląd, co jest uzupełnieniem tego, co mówiliśmy wcześniej w trakcie, w trakcie prezentacji. Efekty pracy. Pomyślałam sobie jakiś czas temu, że, jest do, że dobrze jest podzielić się pracą i budować um, taką bibliotekę wiedzy wspólnej. No i tutaj jest y, też efekt tego. Y, nazywaliśmy to sobie właśnie budujemy wiedzę wspólną. To z moimi maturzystkami zagad- opracowywałyśmy zagadnienia językowe, właściwie one opracowywały, ja im tylko towarzyszyłam, zagadnienia językowe, które są obecne na maturze z języka polskiego. No i jak to wyglądało? No ja stworzyłam jeden Wakelet, który jest bazą Wakeletów, nie, jest kolekcją Wakeletów. Tutaj są już tylko w wersji do edycji z konkretnego zagadnienia językowego. Ja te Wakelety wszystkie utworzyłam sama. Otworzę przykładowy dziewczyny, mówię, bo tam jest, miałam grupę samych, samych dziewcząt. Losowały zagadnienie, miały w opisie kolekcji, co mają, jakie zagadnienia się mają tutaj znaleźć. No i one już sobie opracowywały te zagadnienia, tak? Tu akurat stylizacja językowa, więc ja y, tylko stworzyłam, co ma się znaleźć, one rozbudowały. No i później była taka lekcja, gdzie prezentowałyśmy to. Natomiast dziewczyny dostały, y, dzięki temu, że każda z nich opracowała jedno zagadnienie wszystkie, i się tym podzieliła z innymi, no to mają taką bazę wspólnej wiedzy, którą, dzięki której mogły powtarzać materiał już krótko przed maturą.
Tutaj jest to od razu w wersji do edycji, bo tak się też umówiłyśmy już po prezentacji, że jeżeli któraś z nich znajdzie jakiś ciekawy materiał, no to może go tutaj też jeszcze dołożyć, wzbogacając tę kolekcję. No i dzięki temu mamy kolekcję, Bibliotekę Wiedzy Wspólnej. Ona ostatecznie okazała się mniej przydatna niż myślałam, bo później, krótko po, po tej lekcji okazało się, że nie będzie ustnej matury, więc nie rozbudowywaliśmy tej przestrzeni, bo ja planowałam rozbudować ją jeszcze o kolejne zagadnienia, nie tylko językowe. Natomiast planuję już też na tej samej zasadzie stworzyć z drugą klasą zeszyt, właściwie Wakelet motywów literackich, gdzie też będziemy go wspólnie dobudowywać i dokładać kolejne cegiełki. No i ostatnia żarówka, co oznacza, że prawdopodobnie zmieszczę się w czasie. W tym roku na Śląsku, gdzie mieszkam i gdzie jest moja szkoła, wiosna miała ogromne opóźnienie, nie wiem jak jest w innych częściach Polski. No i wymyśliłyśmy z kilkoma koleżankami konkurs na wiosenne tło do Teamsów i to był taki konkurs dla całej szkoły. Zaprosiliśmy do niego i uczniów, i nauczycieli, i rodziców. No i można było zaprojektować tło do Teamsów. Dzięki jednej z wcześniejszych naszych, z jednego z naszych wcześniejszych spotkań miałam instrukcję wysłaną do rodziców, do uczniów. No i tutaj zostały stworzone mniej niż spodziewałyśmy się, że, że będzie. No ale jak na pierwszy raz powstały całkiem ciekawe kolekcje. Nagrody zostały już przekazane, także zabawa kreatywna, ale też uczenie nowych możliwości, nowych umiejętności uczniów, a także integracja całej społeczności szkolnej, bo tam też rodzice swoje tła stworzyli. No i nie byłabym sobą, gdybym nie odpowiedziała sobie przede wszystkim, ale tymi odpowiedziami chcę się z Wami podzielić, co mi to tak naprawdę daje, czyli dlaczego ja do tych wszystkich rzeczy wykorzystuję Wakelet, no bo przecież można by i bez Wakeletu. Przede wszystkim mam wszystko w jednym miejscu. Jeżeli robię jakiś projekt, jakieś działania, to zebranie tego efektów w jednym miejscu pozwala mi zachować porządek, ale też porządek moim uczniom. Tak, jeżeli zbieraliśmy te notatki z nowelek, no to oni wszyscy mają te notatki w jednym miejscu, tak? Mają link, w którym są te notatki. Myślę, że kiedyś jeszcze zrobimy tak, że, że zbierzemy potem, tak? Zrobimy Wakelet pozytywizm i tam wszystkie rzeczy, które robiliśmy w ramach pozytywizmu wrzucimy, no ale to pewnie jeszcze przed nami. Niezapchana skrzynka. Słuchajcie, no to gdyby mi każdy z nich miał przysyłać ym, grafiki jeszcze na skrzynkę mailową albo ym, wiecie, mam swoją mailową, mam tą na Teamsach, są czaty na Teamsach i jeszcze jest Librus. Y, ja bym tego nie ogarnęła, skrzynki by się pozapychały, oni by nie ogarnęli. A tak mamy y, bez konieczności przesyłania, jest to włożone w jedno miejsce, nikt, ja niczego nie zgubię. Wypracowałam sobie też system, że w momencie, gdy się pojawi, gdy jakąś pracę już zobaczę i ocenię, jeżeli to jest na ocenę, daję sobie, daję pozytywną reakcję i wiem, że to już jest ocenione. Coś, na co zwrócili uwagę moi uczniowie, to to, że oni w czasie tej pracy przy lalce, tam to po raz pierwszy chyba wyszło, że mogli podziwiać to, co zrobili inni, że mogli się mogli zobaczyć, jak świetne rzeczy robią inni uczniowie i jednocześnie mogli się też zainspirować, jeżeli ktoś nie miał jakiegoś pomysłu. I co ciekawe, nie zdarzyły się plagiaty, ale mogło być tak, że no coś mi się spodobało, zrobiłem podobne, albo no bo po prostu nie pomyślałem, że to tak mogło być. I Marta, która jest taką artystyczną duszą, gdy podsumowywaliśmy ten projekt, powiedziała, że to była najfajniejsza, jedna z najfajniejszych rzeczy, że zobaczyła, jakie genialne rzeczy robią jej koledzy i koleżanki. To tyle z mojej strony. Wbrew obawom zdążyłam. Zostało mi nawet jeszcze dwie i pół minuty.
Wow, jestem w szoku!
Dziękuję Wam serdecznie.
Ale mózg, to wiesz co, to gotuje się tutaj po prostu naprawdę i y, Ala, rewelacja jak zawsze. I co, co tak chciałabym tak zauważyć, że im robi się później, bo już zobaczcie, jest naprawdę bardzo późno, więc wow, jesteś, no, jestem naprawdę pełna podziwu, że osoby, które tutaj przyszły, zostają, zostały z nami i ciągle, mimo że jest już prawie dwudziesta druga, tak, że tu jesteście, tak, i, i że się wzajemnie nakręcamy, chociaż energia może troszeczkę już tak, prawda, opadać, nie?
Aż dochodzi.
Ale damy radę, damy radę.
Ale w takim gronie jak my, to myślę, że nie.
W takim towarzystwie nie opada. Ja nie zdążyłam przeczytać czatu, no bo nie widziałam go. Jeżeli nie, chyba się nie pojawiły jakieś pytania. Gdyby się pojawiły, to
Pojawiły się bardzo miłe słowa pod twoim adresem.
Bardzo.
bardzo za nie dziękuję.
To, co mnie wcale nie dziwi.
Zaraz je przeczytam.
Dało się ogień na czacie.
Tak, ale powiedziałaś też, Alu, bardzo ważne słowa.
Że bardzo często jest tak, że uczniowie robią świetne rzeczy, a ogląda je tylko nauczyciel.
Mhm.
A inni uczniowie tak naprawdę nie mają do tego dostępu. A w Wakelecie każdy uczeń może zobaczyć to, co stworzył kolega, czy co stworzyła koleżanka.
Tak, i mogą uczyć się od siebie nawzajem.
Mhm. Dokładnie tak. I co ciekawe, oni sami zauważają, że to jest plus, nie? Ja pracuję w liceum, więc no, oni mają już takie refleksyjne podejście do tego, co się dzieje, z czego ja się cieszę i do czego ich zapraszam zawsze, ale oni sami doceniają, że to, że uczą się od siebie nawzajem, to jest też wartość dodana, nie?
Mhm.
To dla mnie jest też rewelacyjne.
Bardzo dużo. Mhm. Wspaniale, że, że są osoby, które widzą w tym sens.
A dzięki temu, a dzięki temu tworzą piękną kolekcję wspólną.
Tak,
Tak?
Mhm.
dokładnie tak. I też bazę wiedzy wspólnej, wiecie, oni też to doceniają tak merkantylnie, nie? Że nie muszę przeczytać dwudziestu nowelek, żeby wiedzieć, co się w nich dzieje, ale jeżeli każdy z nich przeczyta jedną, no to wspólnie wie, znamy dwadzieścia tekstów, nie?
Mhm.
Czyli współpraca, współpraca i jeszcze raz współpraca.
Moc współpracy.
Dokładnie tak.
Uczniowie współpracują.
Wakelet łączy ludzi. Tutaj Ania napisała.
Oj tak. No i my
Zgadza się.
Tak.
współpracujemy ze sobą oczywiście w tym naszym gronie nauczycielskim, bo też się wspieramy, że ty zrobisz coś, ja zrobię coś, Paulina, Mirek, każdy, prawda, każdy zrobi coś i dokładamy sobie, dokładamy właśnie różne elementy.
Tak. Tak, ja się nauczę od kogoś, ktoś się nauczy ode mnie i,
Budujemy na tym.
Mhm.
i w ten sposób uczymy naszych uczniów, jak uczyć się od siebie nawzajem, tak?
Ale tak, i ja to jeszcze muszę powiedzieć, słuchajcie, bo ja y, dzięki Mirkowi y, rozpoczęłam u mnie w szkole projekt Wakelet Ambassador Students i też mówiłam, że kolekcję mamy od pana Mirka, ale przez to, że wiecie, że ja im mówię, że ja się uczę od innych, no to oni jakby też widzą proces, nie? Więc Mirek, jeszcze raz dzięki.
A to jeszcze też muszę podkreślić w ogóle, Ala, że Ala to też do-, dokłada bardzo dużo cegiełek do różnych projektów i też jest <laughs> administratorką działu Język Polski w Genialnych Lekcjach. I ten dział naprawdę bardzo się teraz rozrasta. Razem z Karoliną Strugarek i, i z Beatą Chodacką w ogóle robicie kalendarz świąt nietypowy, który też jest niesamowitym projektem. Też bardzo dużo osób z tego czerpie.
Ale y, żadne z tych projektów nie powstałby bez nauczycieli, nie? Tylko że tworzą materiały i się nimi dzielą, więc to jest właśnie to, y, o czym tutaj dzisiaj mówimy.
Dzięki wielkie.
Ja muszę powiedzieć, że współpraca z Alą przy jakimkolwiek projekcie to jest niesamowite doświadczenie, bo ona ma tak wielowymiarowe myślenie i myśli o tak wielu sprawach i łączy to w całość i z takim spokojem, że to naprawdę jest niesamowite.
Oj, przestańcie, bo jeszcze wiecie, odfrunę,
Na miejscu Ali
Nie będziesz mogła zasnąć teraz.
nie?
Ale ja bym się bała innej rzeczy raczej, sprawdzić sobie Messengera, bo teraz pewnie będą dziesiątki, e, pro-, propozycji wspólnych projektów. Każdy będzie chciał współpracować z Alą.
Oby, ja jestem otwarta, słuchajcie.
Alu, proszę o pomysł dla pierwszej klasy. <laughs> Wspólny projekt, tak.
Ale wy to macie w ogóle, ja uwielbiam jed- nauczanki, bo wy macie tyle różnych pomysłów i tak dalej, że to jest niesamowite.
Tak, o Jezu, no po prostu ogrom, ogrom inspiracji. Nam się pomysły nie kończą, one po prostu, nie wiem, no na
Tak.
Płyną.
poczekaniu się rodzą.